Siemaneczko, z tej strony FabCio i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Fallouta 3. Słuchajcie, dostałem się do jakiegoś biurowca. A, ja już tu chyba nawet widzę byłem, tak? Gdzie to jest dane? Tutaj gdzieś, to nie. Dobra. Zobaczmy, czy da się gdzieś przejść. Terminal. Byłem tu naprawdę? Nie mam bladego pojęcia, czy ja tu byłem, czy nie byłem. Są... Auć! Drzwi mnie przygniotły, nie mogłem wyjść. To są jakieś drzwi. Tam jest zejście na dół. Kuźwa. Strzelba tu była, ale mnie nie postrzeliło. Chyba tu jednak nie byłem. No właśnie. Nie byłem tutaj. Dobra, gada mniej. Jak tam mój karabin chiński? Słabo. Ej, w ogóle zepsuło się coś. Bo ja mogłem nosić 400... O, to co to się stało? Ja ostatnio mogłem nosić chyba 440. To z jakiej to racji? O. To z jakiej to racji się to zepsuło? Tu możemy pozwiedzać. Szafka. Ciężarówka Nuka-Coli. Kapsle. Kapsle. Co ja mam teraz zrobić? Chemia. Brudna woda. Wypijmy w cholerę całą. Bomby cukrowe. Chipsy. Iguany, magazyny. To nic nie waży, nic nie waży. Nuka-Cola. Oczyszczona woda. Wyrzućmy cały odlot. Pojemniki z krwią. Wypić wszystkie. Steampaki, księga wiedzy i wygrzewy. Się uzależni od tego syfu i jeszcze będzie tak bardzo przesrany. Ja nawet nie wiem, gdzie jesteśmy zbytnio. Tu coś jest, kapsel, Nuka-Cola. O, false charge, ta. Tu wejdziemy? Czekajcie, muszę przeładować. O, musiałem sobie trochę głośnik przyciszyć.
Pięknie. Weźmy od razu ten chiński też. Uzbrojenie. Pięknie. Pięknie, tam nie idziemy. Srać to. Tutaj coś jest. Tu bym się chętnie przeszedł, o ile da się tu wejść. Uleczmy się ładnie, przeładujmy. Da się. LOB, czyli jakieś laboratorium. Wyczuwam obecność robotów? Który na dodatek się zaciął. Czekajcie, może da się zabarykadować drzwi. Notatka służbowa. Dziś w nocy do całego personelu. Dobra, to tutaj jednak nic. Tam jest ten robot strażniczy, ale kij mu w oko w tym momencie. Tu nic nie znajdę ciekawego. Ała, ała, ale się kopłem. Znaleziono wroga do neutralizacji. Dobra, tu mamy apteczkę. Na, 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 na. Metalowe pudło. Jezus, dalej wy się strzelacie tam? To ile tych robotów tu jest? A nie mogę cię po prostu wyłączyć? Czekaj, jak to jest w końcu? Nie mogę? On w ogóle we mnie nie strzela. No teraz się włączyłeś. Albo to jest zbugowane, albo one rzeczywiście nie działają zbyt dobrze. Przejdźmy tu. Ja mam być szczery, to trochę się obawiam tu chodzić. No teraz chyba tam strzelał robot strażniczy. Benz, Benz. Tu byli ludzie. To wiemy. Automat Nuka-Cola. Tu jest lodówka, nie dziękuję. Apteczka pierwszej pomocy najważniejsze. Mentaty. Jezu, znowu on mi tak wyskoczył. Co za pała. Co my tu mamy? Nic ciekawego. Metalowe pudło. Znowu to samo. Przypomnę do wszystkich protokoły. Dobra. Biurko nieaktywne. Metalowe pudła. Książki. Wszystko nadpalone. To nie dziękuję. Tam o.
RoboBrain. Dobra, kij mu na razie w oko. Jak to jest, że tutaj też były drzwi? Otwórzmy. O, tu coś już więcej. Jakieś odkurzacze, lampa, pięściarstwo ilustrowane, strzałki. Fajny mają szpital. Apteczka pierwszej pomocy. Dobra, wyjdźmy stąd. Chodźmy do tego kapcaniocha. O. No, byłem, znaczy się. Dobra, nie chcę tutaj tego syfu. Strasznie dużo drzwi tutaj jest. Tu można iść do góry, na dół, w bok, w lewo, w prawo. Strasznie śmieszne pomieszczenia tutaj są. No proszę. Kolejny pokój. Kolejne jakieś znajdźki. Chyba jedzie jakiś robot. Przypomnienie, czyli znowu to samo. Wow, shit! Czy ciebie pogięło, robociku? Nie miało być w korpus. No nie, chcę w głowę. Benz, Benz. Dobra. Nie ma źle. Szafencja. Uuu, kapsel i nabój. Pusta butelka po Nuka-Coli. Nuka-Cola Quantum. Tu nie. Tu jeszcze można zejść na dół, do góry. Kastet tu widzę, ale ja takich syfów nie zbieram. 60 kapsli. I tu mamy 7,85. Wow, wow, wow. Tak dużo wygrać. Co mamy w lodówce? Nic. Aha, to mogłem tego nie otwierać oczywiście. I 80 kapsli. Boziu, tyle pieniędzy. Dobra. Tu można zejść. Tu gdzieś można zejść, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Gdzie ja wyjdę? Co to za pomieszczenie? Szafka na akta. Nawet tu nie strzelam, bo widzę, że gaz się ulatnia. Czy inne pierdoły. Ten się znowu tam strzela u góry. A my przejdziemy tu. Archiwa, okej. Ups, wszędzie gaz, wszędzie gaz. Jak tu teraz coś strzeli, typu ja. He, he, he. To musiałem to zrobić. Ale człowieczku, wstawaj, znaczy mutancie.
O ja. Patrzcie, ile tego idzie, nie? Trzeba to jakoś inaczej. Uzbrojenie. Tu mamy Jacka, karabin snajperski, miny, miny odłamkowe. To nie, może niekoniecznie. Miotacz ognia, rozpruwacz, strzelby bojowe. Aha. Trójlufowy karabin laserowy. Wow, fuck. Oho. Powiem wam, zapowiada się fajnie. Zapowiada się fajnie. Co? Myślałem, że już. No, fakt faktem. No, ale ja bym się chciał otworzyć. O. Zapisujemy. Bo wiecie, że bardzo lubi mi wywalać grę. Pam, parem, pam, pam. Tu nic nie ma. Tu są drzwi. Tu też są drzwi. Co tutaj jest jeszcze? Tu jest szafka na akta, 6 kapsli. Tak za friko to ja biorę. Szafa. Karton papierosów, to mnie tam wszystko nie interesuje. Szafka na akta, 9 kapsli. Szafka na akta, 8 kapsli. No, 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 całkiem, całkiem. Tu bierzemy wszystko. Tu bierzemy wszystko. Jezu, ile tu jest kapsli. Masakła. Masakła. Jezu, jak to napierdziela. Tu nie ma nic. Też nie ma nic. Muszę zobaczyć, gdzie wyjdę. Uuu, lala, co my tu mamy? Nie wiem czemu, ale bardzo mi się już podoba ta broń. Pusta butelka. Bardzo łatwe, tak? Otwórzmy. Weźmy wszystko wziąłem? Nic nie wziąłem. Ja to jestem agent. Tu Stealth Boy. Też bym musiał kiedyś tego użyć. Stealth Boye są dosyć fajne. Szafka. Dwie Nuka-Cole, dobra, niech będzie. Metalowe pudło, 57 strzałek. Pakiet elektroniczny pewnie. Ta, jego pierwotne instynkty to mnie czasem przerażają.
Ty co mi dasz? Elektroniczny pakiet i rakietę. Dawaj. Co się będziemy. O, tu jest sejfik w ogóle i przy okazji przeciętny zamknięty. Ja mam 4. Okej. Kapsle, naboje i wszystko stąd. A tu coś... To ja tutaj nie eksplorowałem za dobrze. Na to wychodzi. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Idziemy. Co my tu mamy do... No, zwykłe drzwi. A zobaczmy, jak tutaj sobie poradzi. Nie, niezbyt. No. Pewnie, że zabawa. Baterie rozszczepieniowe. To mnie nie interesuje. O. Jedna Nuka-Cola. O. 30 kapsli i o. Aha, tu nie było nic. Dobra. A zrobimy czwóreczkę. Kuźwa, wziąłem te ubranie chyba. Aha. To wyrzućmy. Tu jest komputer i pewnie mogliśmy w tym komputerze... Nie, to samo. Puste biurko i same butelki po Nuka-Coli. To musiało być to nieźle sławny napój w takim razie. Bo gdzie byście nie weszli, możecie zauważyć, że są butelki po Nuka-Coli. Fajnie tak z jednej strony, znaczy mi się osobiście motyw podoba. Pewno jest ciekawszy niż jakby mieli tego na przykład nie dać i byłoby to takie, wiecie, jak dla mnie takie smutne, nie? Byłem tu? No nie, chyba nie bardzo. Skoro tutaj jest tyle pieniążków. O, pale kolejowe. Właśnie tym pistoletem na pale kolejowe też byśmy musieli trochę postrzelać. Fuck. Co? Dobra, wyjdźmy stąd po prostu. Tylko nie wiem jak. Nie mam pojęcia, jak stąd wyjść. Ale się zaraz dowiem. Chyba. Chyba się zaraz dowiemy. Nie no, nie wiem, dobra. Tu jest wejście do góry, Łoros. Łoros, tu jest wejście do góry. O, ale tu nie byłem. <gasps> Tu jest winda. Do wschodniego skrzydła, no ciekawe. To tu nie byliśmy, raczej nie ma szans. Terminal bezpieczeństwa, czyżby to samo? Ocalała notka służbowa.
Ustalone schematy postępowania i firmy. Odnośnie ewakuacji, odnośnie broni H31. Przy sobie lekką broń, tak? Fajnie. Superowo. Nic. O, ale widzę Stealth Boya. A jakbyśmy tak... Kapsel. Zróbmy tak. Pomówimy, wymieńmy się sprzętem. Mogę ci dać 3. Ok. Mogę ci dać mina kapslowa. Nie wiem, chcesz Med-Xy, to ci dam. Karabin myśliwski, rezerwisty. Broni mu nie będę dawał, bo on ma dobrą. Mogę mu co chociaż nie, też mu granatów nie będę dawał. Black Hawk, nic ci już więcej nie dam. Że ja bym mu mógł dać kupę rzeczy i on by mi mógł nosić, fakt faktem. Ale nie wiem, czy to ma sens. A co jak mi z tym ucieknie? Co jak będzie jak murzyn? Aha, tego się... A co tutaj się stało? No widzę, że pana tam pogięło. Przydałby się jakiś granat odłamkowy. Nic ci nie robię z tego, ziomeczku. No, już trochę lepiej. Jeszcze z dwa granaty. Jeszcze jeden. No i super. Ajajajajajajajaj. Patrzcie, znowu pełno szafek. Znowu Nuka-Colę. Tyle pieniążków. Tu mamy jakieś wejście. Ładnie drzwiczki obite były. Myślałem, że ktoś tu leży. A tu kawałki robota strażniczego. Mianowicie właśnie tego. O, o, o. Tu nie, ale tu można przejść. Mamy coś w biurku. 6 kapsli. Ogniwo fuzyjne. Okej. Dobra. Zawsze coś. Przejdźmy tu. Bo widzę, że się da. O, momencik. Dobra, jesteśmy z powrotem. Zapisujemy. No, przechodź. Zasrańcu. O, tu jest pusto. Ale tu można przejść, dobra. O, już mam mało życia.
No i słabo. Bardzo słabo. Jezu. Dobrze, że to ma aż tyle amunicji, bo prawie wszystko muszę wpakować w takie... Zaraz się z nim rozprawimy. Ale się zezłem. Dobra. Gnojek nie żyje. Pusty kufer. Tu nic ciekawego nie ma. Tu mamy pan wyrwi flak. Bardzo trudny, czyli łamiemy spinki. Nie, mam tylko 3 spinki, co ja zrobię? To nie jest śmieszne, mówię poważnie. No i zaraz będę miał 2. O dziwo nie. No i super. Czyli ja mogłem tamtędy pewnie wejść, tak? A nie, dobra, nie wszedłem też tędy. Słuchajcie, nie wiem, co mam zrobić, bo mi się psuje cała broń. Tu nic już nie mam, tu nie mam amunicji. Dobra, to jedziemy z tym. O Jezu, ja z tego nic nie robię. Co ja mam zrobić? Granat odłamkowy. Granat EM, tak? O, energetyczne <gasps> Wow. Jeszcze jeden. I od razu się... Cechy. Dobra. Czyli mniej więcej wiemy, co na nich dobrze działa. Niestety ja już tych granatów nie mam. Więc będzie krucho. Kapsli 20. Szafa grająca. Kibelek. Pusta szafka. Dobra, terminal prezesa. Może tutaj będzie szło. Zapisana faktura. Ustalone schematy. Postanowienie odnośnie broni. Ewakuacji. No, czyli nic ciekawego. Otwórz. O nie, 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 nie. To spróbujmy tak. Udało się. Chiński pistolet Zhurong. No super, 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 super. Tego się tutaj nie spodziewałem. O, nawet granaty.
Dobra. Wszystko. O nie, mam za duże obciążenie. Całe 12 ma. Żebym tylko kogoś nie zabił. Grubas, kolejowy, karabin laserowy, to trzeba właśnie wyrzucić. Skrzynka granatów. O, i tu coś mamy. Czyżby? Przypomnienie tylko, dobra. Puste biurko. Puste biurko. Metalowe pudło. Nic ciekawego. Tędy możemy... Aha, to takie buty. Aha, czyli ja wcale nie musiałem tamtego otwierać, tak? O, czy to jest u mnie normalne? Czyli biegnę i nie patrzę, co robię. Terminal działu badań i rozwoju. <gasps> Aż na setnym trzeba mieć. Oszaleliście. Przedwojenne książki. Ja naprawdę muszę w końcu iść i je posprzedawać. Szafka na akta 8 kapsli, szafka na akta 25 kapsli. Niezłe łapówki to musiały być w takim razie. Szafka Nuka-Cola i kapsel. Czun, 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 czun. I o dziwo cicho tutaj jest, w sensie, że już nie ma żadnych potworów. Nic, robotów, nie wiem, czegokolwiek. Jak widzicie, ja już mam w ręce te zasrane granaty. Tak na wypadek gdyby. O, on już nie działa. Dobra. Same naboje zbieramy. Dobra. I tu są Nuka-Cole i ja już więcej nie poniosę. No i super. Mina odłamkowa. Rękawica wspomagana. To mi jest do dupy potrzebne. I tą strzelbę możemy na razie też i ten miotacz też wywalić. Się pójdzie na pewno lepiej. Terminale, szafy. O, spinki. Jezus, jak pięknie. Dobra, kochani, tu będziemy kończyć. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia i cześć.